Kto znajdzie najwięcej opuszczonych miejsc w dwadzieścia cztery godziny, wygrywa. Zobaczmy, kto jedzie w którym kierunku geograficznym. W takim razie ja będę jechał na West, czyli Dziki Zachód.
Dobra, Wiktor, losuj dla nas.
Tak, moją drużyną jestem ja i drużyna Miłosza, czyli drużyna wygranych.
Co? Oh yeah, najlepszych.
Tak, i my jedziemy, proszę państwa, na południe. I teraz drużyna drugich przegranych. I uwaga.
Północ! Let's go!
Czyli wszyscy mamy wylosowane i najważniejsze, każdy bierze ze sobą Polaroida i na każdym miejscu musimy je uwiecznić dokładnie takim oto zdjęciem analogowym.
Czyli to będzie dowód tego, że rzeczywiście to miejsce odwiedziliśmy, już weszliśmy do środka.
Tak, kto zbierze najwięcej fotek, wygrywa.
Widzowie, naszą podróż ja z Dominiką zaczynamy od dobrego researchu, żeby nie opuścić żadnej fajnej miejscówki. No i wiemy tyle. Jedziemy na północ, czyli w górę Polski. Akurat tak się składa, że jesteśmy z Warszawy, więc ze środka zaczynamy. Zdążyłem już sprawdzić kilka miejscówek i najważniejsza z nich, opowiem wam teraz o niej. Mianowicie chodzi o ośrodek wypoczynkowy Miałkówek. Są to takie okrąglaki, miejsce, w którym generalnie jest mnóstwo spotkań, mnóstwo ludzi przyjeżdża. Po prostu zjawiskowo wygląda. Zresztą widzicie teraz w tym momencie, jak to fajnie wygląda. To jest punkt kulminacyjny naszej przygody. Postaramy się dojechać tam jeszcze w dzień, ale póki co naszą podróż zaczniemy od mycia auta, bo zobaczcie, jaki, jaki brudne to jest wszystko. No i dobra, wszystko gotowe. Teraz czystym autkiem możemy jechać na opuszczone miejsce. Ej, właśnie, przecież tam będzie brudno. Po co my to teraz umyliśmy? Mogliśmy... Dobra. A no tak, żeby widzowie mieli najczyściej jak się da w samochodzie. Także zapraszam widzowie na podróż po opuszczonych miejscach.
Ogólnie wylosowaliśmy zachód, ale mamy jeden problem. Ani ja, ani Oskar nie wiemy, gdzie jest zachód. Bo chwila, tutaj słońce wstaje, czyli tutaj jest wschód. Ej, czekaj, czyli tam jest zachód. A. W każdym razie zaznaczam na mapie losowy punkt i daję trasę i w jego stronę po prostu jedziemy, a jak po drodze znajdziemy jakieś opuszczone miejsca, to się w nich zatrzymujemy. I jestem pewien, że wygramy.
Widzowie, nasza pierwsza miejscówka, jechaliśmy tu aż dwie godziny od Warszawy, żeby dojechać i totalnie padam z nóg. Jesteśmy dokładnie w Starachowicach, w najsławniejszym tutaj miejscu opuszczonym szpitalu, gdzie ponoć działa prawdziwa winda. Także mamy Polaroida, jestem z Miłoszem, zaparkowaliśmy i pierwsza rzecz, którą widzimy, see this. Jeżeli zrobię tu na razie zdjęcie dla chłopaków, to już będzie dowód, że tu byliśmy.
Chyba tak.
Oczywiście widzowie, wejdziemy zaraz do środka, ale tu robimy dowód. Także robimy foteczkę. Ej, Miłosz, patrz.
Co?
Tam ktoś chodzi normalnie. Nie wiem, czy kamera to widzi.
O kurde. No.
Git, czyli oznacza, że nie można tu wchodzić, ale jest to...
Ale to nie wiadomo, że to ochrona, stary, albo jakiś...
Bez kitu, on ma czarną kurtkę. Dobra, szybka fota. To jest największe opuszczone miejsce, w jakim w życiu byłem. To jest, widzicie tylko przód, ale zaraz pójdziemy dalej, to się tam dalej rozciąga.
Tak. Ej, patrz, normalnie okna są pootwierane niektóre.
A tam jest normalnie budynek mieszkalny. Ej,
Tam jest jakiś ziomek.
tam jest jakiś ziomek, no. Zanim wejdziemy do środka.
Jak to wygląda przerażająco.
Jesteśmy w miejscowości Łoś i tutaj, pamiętam, trafiliśmy tu losowo, po prostu widzieliście, że wrzuciłem losowy punkt na mapie, ale mijamy teraz opuszczoną willę bossa mafii. Chociaż czekaj, czy to nadal jest tak opuszczone? Dobra, widzowie, ryzyko, ale spróbujemy się tutaj wbić. Za chwilę jest gdzieś parking, więc powinno nam się udać. Ogólnie dawno się tak nie cykałem, bo to było wcześniej całe zarośnięte, teraz jest wykarczowane, to należało do mafii. Nie chcę tam zbytnio wchodzić, no ale musimy zrobić fotę polaroidem. Dobra, tu jest wejście.
Słuchajcie widzowie, na naszej trasie natrafiliśmy na nasze pierwsze miejsce, do którego wejdziemy. Opuszczony budynek. Tam jest, proszę pokazać. No, będziemy zaraz do niego wchodzić. Zauważyłem już, że jest jeden problem generalnie z wejściem tam. Mianowicie po drodze jest jakaś rzeczka, albo będziemy przeskakiwać, albo będziemy znajdować inną drogę. Ale dodatkowo mamy jeszcze jeden fajny punkt widokowy i zobaczymy, czy da się na niego wejść. Jeżeli się da, no to na niego wchodzę i stamtąd zrobię Instaxa. W każdym razie na razie wchodzimy do budynku tam.
Ej, myślisz, że da się tam wejść normalnie?
Wygląda tak, jakby było wejście właśnie normalne. O, zauważcie, że jest tu słup elektryczny, który został zerwany. Z jakiegoś powodu ktoś tu zerwał słup elektryczny. Pytanie, czy dlatego, że ta ziemia stała się opuszczona i nie ma żadnego właściciela? Czy co? Jesteśmy w środku. Wow, dobra. Co to był za budynek? Nie mam zielonego pojęcia, ale tutaj już zdecydowanie wandale przyszli, poniszczyli, popisali brzydkie słowa, nie wiem po co. O kurde, Dominika, generalnie myślałem, że to koniec, ale zobacz tam. Trzymaj.
O matko, to jest mega straszne.
Tam jest drugie piętro.
Jakiś sznur, kurczę, drabina.
Widzowie, jest to mega niebezpieczne, no ale zobaczymy, czy da się w ogóle tam wejść. Kurczę, szkoda, że nie mam żadnych rękawiczek, bo boję się troszeczkę, co by było, jakby wystawał jakiś gwóźdź. Jeżeli będzie wystawał gwóźdź, nabije się, to będę musiał od razu jechać do szpitala i challenge jest zakończony, dlatego, że może być jakiś tężec, jakieś choroby i tak dalej.
Aha.
Jest często na takich miejscówkach takie rzeczy się dzieją. O, dodatkowo powiem, jeżeli by była woda, to do wody na takich miejscówkach też nie można wpadać, bo jest ameba. O, o. No, jest to bardzo niebezpieczne.
No, ja, ja bym tego nie robiła ogólnie.
Ja nie wiem, czy ja dam radę tam wejść. Kurde, ale tak bardzo bym chciał tam wejść.
Korci? No ale trzeba wejść po czymś takim dziwnym.
Korci, no.
To jest takie miejsce, że dosłownie idziesz i ktoś może z ciebie wylecieć i tak z boku.
No, ej, weźmy stary, chodź, ja bym przyszedł dookoła, zobaczył, jak to jest wielkie, nie?
Miłosz, cykasz.
Bo generalnie...
Cykasz się po prostu.
Nie no, może troszeczkę, ale generalnie w środku szczerze wygląda jak każde inne miejsce, nie? Zero zajawy jest, ale na zewnątrz wygląda mega kozacko. Jak jakaś mapa ze strzelanki normalnie, nie? Jo, to ma trzy piętra.
I zobacz, te żaluzje, które się ruszają tam w oknach.
Widzowie, więc tutaj, halo?
Chyba nikogo nie ma.
Ej, ogólnie niepokojący znak, to oznacza często, że menele są w środku.
Uuu. Albo stary budowlańcy mogą być.
Wiesz, co skopaliśmy? Mamy bardzo dużo gadżetów do samoobrony, a nie wzięliśmy żadnych.
O nie. To miejsce nawet jest całkiem fajnie zachowane.
No, ogólnie to była bardzo luksusowa willa. Tutaj jest wejście na górę. Chodź na górę i zrobimy fotkę właśnie na górze, fajne jest miejsce.
Dobra.
To nie było tak rozwalone wcześniej.
O kurde.
O kurna, pa. Tam wiszą jakieś ubrania chyba.
Co jest?
Halo?
Zobaczcie, to można jeszcze wyjść na dach. Tu jest delikatnie, jest troszkę strasznie.
Tutaj nic nie było rozwalone.
Ej, tam w ogóle wygląda jak pokój dziecięcy.
Tutaj byłem zamknięty dwadzieścia cztery godziny kiedyś na odcinku, ale bardzo dawno temu, więc myślę, że i tak nam zaliczą chłopaki tą miejscówę jako znaleziona przypadkowo.
Widzowie, wpadliśmy z Dominiką na genialny pomysł. Bierzemy telefon, taśmę i przyklejamy to po prostu do tej gałęzi. Ona jest wystarczająco chyba długa, żebyśmy tam sięgnęli i odpowiemy na pytanie, co znajduje się na samej górze. Jeżeli okaże się, że coś strasznego i trzeba będzie tam wejść, no to wyjdziemy. Przyklejamy. No dobra, no konstrukcja stworzona. Bierzemy. O, okej. Zobacz, co tam się dzieje. Przekonajmy się, co znajduje się na górze. Dobra, oglądamy. Okej, ale jaka tam jest kratka w ogóle, co to jest?
Tak, no.
Woda jakaś. Okej. Pusto. Jak na razie pusto stan, ale jest strasznie. Ej, wychodzi na to? Widzowie, że dobrze, że tam nie wchodziłem, bo generalnie tam nic nie ma. Także spadamy stąd, ale miejscówka pierwsza odhaczona, także punkcik dla nas. A, jeszcze ten, zostało mi wejście na tą, na wysoką wieżę. Let's go, zobaczmy, czy da się tam wejść. Trzy, dwa, jeden. Poszło!
Ej, wiesz stary, jak to, co to wygląda, to miejsce?
No.
To jest podjazd dla karetek. Tutaj podjeżdżały karetki, a tutaj jest takie, nie, taki...
A tu jest główne lobby.
Czy to słyszę?
Słyszysz? Kogoś słyszę. Ogólnie zostawiliśmy też samochód przed samym wjazdem. W żaden sposób się nie ukrywamy, że tu jesteśmy. Miejmy to już za sobą już.
Ej, ale wiesz co jest ciekawe, stary? To jest naprawdę jeszcze dobrze zachowane, nie? Patrz, podłoga jest cała.
Tak, wiesz, co jest straszne w opuszczonych miejscach? Przestrzeń. Ale jesteśmy chyba w jednej z top urbexowych miejscówek w Polsce.
Tak. Ej, mi się wydaje, że mamy najlepszą miejscówkę z całego odcinka, nie?
U S G?
Stary, jak tam daleko jest ten korytarz?
Dużo urbeksiarzy wstawia, że w tym szpitalu jest nadal działająca winda, ale nie tak, że naciskasz guzik i jedzie, tylko masz takie sznury, którymi możesz normalnie wciągać ludzi. I znaleźliśmy dźwig towarowo-osobowy, tylko mimo, że to w żaden sposób nie wygląda, jakby można było otworzyć. Zobacz, to jest przyspawane.
Tak. I ta winda jest na wyższym piętrze, stary.
Idziemy.
To co? Robimy fotkę.
No kurde, ale gdzie robimy fotę?
Właśnie nie wiem, gdzie jest fajne miejsce. Tego kominka?
A, a może z zewnątrz?
Co?
Ej, słyszałeś coś?
Co?
Takie jakby... Krz, krz, krz.
Nie słyszałem.
Nie wiem, nie wiem, gdzieś z dołu? Taki jakby stary, taki krz, krz, jakbyś krótkofalówkę wcisnął, coś takiego.
A, a może tego?
Uuu, dawaj.
Ej, bo to jest y, rysunek mafii, nie?
Słyszałeś to?
Tak.
Dobra, stary, robimy zdjęcie, spadamy stąd, tu jest mega creepy. Dobra, a tu się ktoś...
To co, zrobić ci przy tym fotę?
Tak?
Dawaj, no.
Dobra.
Pierwsza fotka zrobiona, pora stąd wyjść. Ej, serio, cały czas coś słyszę, Oskar.
Taki krz, krz.
No.
A to gdzieś z, jakby z dołu? Ej, ale u góry słyszeliśmy, jakby ktoś przeszedł.
Dobra, gdzie jeszcze nie byliśmy? Chyba tam, stary.
Stary, nie wiem, tu jest tyle pokoi. A ten chłód tutaj.
Ej, to słyszysz? To chyba stąd.
Dawaj, dawaj, dawaj. Ej, tak, coraz głośniej.
O kurna.
Co jest?
Patrz, otwarte okno na dom sąsiada i krótkofalówka.
Radio?
Ej.
Stary, nic nie.
Jak to czysto? Kto będzie za pięć minut? Dobra, zostawiamy to stary i spadamy, spadamy stąd jak najszybciej.
O nie, spadamy stąd, spadamy. No dobra, idziemy. Jak to wygląda tutaj? No dobra, już widzę, że jest bardzo ciężko tam wejść. Nie ma drabiny tutaj. Drabina zaczyna się dopiero w tym miejscu, a do tego okienka nie wiem, jak miałbym się dostać. Niby dałoby radę po tym wejść, ale jest to bardzo niebezpieczne. Skoro zdjęli drabinę, to znaczy, że no nie warto tam wchodzić. Tym bardziej, że to jest już tak zardzewiałe, że jak metal jest tak zardzewiały, to on się aż kruszy w rękach. Więc jest opcja, żeby mi się pokruszył i bym spadł z samej góry. Nie chciałbym tego. Chcę wygrać ten challenge.
Tu się zaczęła winda. Tylko kurde, tych wind to jest dużo pewnie w tym szpitalu. Nie wiem, czy to jest ta winda konkretnie, która jeździ, ale tu się ewidentnie nie da dotrzeć, bo jest zaspawane po prostu.
Ale dziury. To jest to miejsce. No obczaj.
Te żaluzje z zewnątrz wyglądają tak, jakby ktoś je tak popychał, no nie? A po prostu wiatr. Top miejsce, w jakim byłem. Ja jestem ciekaw, co się z takim szpitalem stanie potem. Dobra, miło. Cała miejscówka jakby zahaczona, no nie? Mamy fotę, byliśmy tu, nie chcemy już tu być, jedziemy dalej.
Pierwsza miejscowa za nami. Mam naprawdę dużo adrenalinę. Spadamy po prostu stąd.
Przypał trochę zrobiliśmy.
Trochę przypał, no nie wbijajcie się widzowie nigdy, bo to najprawdopodobniej zostało kupione, ale no najwyżej byśmy pogadali z właścicielem i by nam pozwolił zrobić te fotki z Polaroida, bo to nie jest nic złego, nic nie psujemy i tak dalej, nie wiadomo czyje to jest, ale wy tego nie róbcie, nie? My to robimy na własną odpowiedzialność, robimy to od bardzo wielu lat i znamy się po prostu na rzeczy, wiemy jak się dogadywać ze wszystkimi ludźmi. Teraz lecimy do kolejnego miejsca, które nie wiemy gdzie będzie, no bo losowo jedziemy.
I jesteśmy w drugiej miejscówce. Po drodze jechaliśmy, zobaczyliśmy to. Jakiś opuszczony domek z czerwonej cegły. Widzę, że nie ma ogrodzenia, także wchodzimy. Jesteśmy akurat przy samej drodze. Trochę przypał, bo ktoś może zatrzymać się obok nas i zapytać, co my tutaj właściwie robimy. Jesteśmy youtuberami. Robimy co chcemy. Kolejny niezbyt duży budynek, ale no liczy się tak czy siak. Opuszczony, opuszczony. Chodźmy, wchodzimy, miejmy nadzieję, że nie zastamy tam nikogo. Ej, zobacz. Jest jakaś piwnica.
O nie!
Zarąbiście, czyli skrywa dużo więcej fajnych rzeczy.
Tam na bank jest Pennywise.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. O kurde, to jest stara kapliczka.
Czekaj, przedzieram się przez wszystkie krzuny. O nie!
Zobacz. O nie. Okej, zobacz na górę.
Okej, to jest grób.
Grób rodziny Ciechomskich tysiąc osiemset sześćdziesiąt. Ale stare to jest. Tyle lat.
No, ktoś to zabudował, a ktoś to w ogóle jeszcze rozkopał.
No, trochę nie w porządku, jakbyśmy tu wchodzili.
No.
Także, Także uszanujemy. Po prostu nie wchodzimy i nie robimy nawet fot. Po prostu spadamy stąd. Idziemy szukać kolejnej miejscówki.
Lecimy.
Widzowie, znaleźliśmy coś właśnie. Tutaj po lewej stronie jest opuszczony toj-toj. Zobacz. Nikogo nie ma na tym przystanku i najprawdopodobniej nikogo nie ma w tym kiblu. Jest tam kto? Nie ma! Opuszczone. Dobra, Oskar, właśnie ja robię fotę.
To nie pachnie, jakby był opuszczony ogólnie. Chyba, tak?
Ale stary, no dodatkowa miejscowa, dodatkowa miejscowa.
Dobra. Dobra, dobra, stary. Skoczył bardzo.
Mam wrażenie, że to może nie być opuszczone. Ale przynajmniej masz zdjęcie przy kiblu w miejscowości Redlanka dwa.
Nice.
Widzowie, druga miejscówka, którą spotkaliśmy po drodze, jadąc jeszcze dalej na południe, to jest opuszczona stacja benzynowa. I to taka mega legitna przy samej drodze. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, jest na sprzedaż, a my wchodzimy. Ogólnie wokół Warszawy jest dużo opuszczonych stacji benzynowej, ale nie aż na takim odludziu. Tu nic nie ma poza jedną taką drogą, taką państwową i na chillu tu wbijamy. Zanim nas wyrzucą, proponuję foteczkę zrobić do odcineczka.
Tak jest.
Chodź.
Ale może zróbmy... A, siebie samego chcesz zrobić?
Nie no, chodź ze mną.
A.
Mamy to, chowam i zapraszam na urbex. Ogólnie ta stacja jest w zarąbistym stanie, patrzcie. Nie ma za bardzo syfu i jest to wykończenie takie bardzo nowoczesne. No nie, nie jest to jakiś taki stary budynek, tylko po prostu niewypalony biznes.
Wow.
Jest góra. Ej, dobra, góra wygląda strasznie i zaraz tam wejdziemy, tylko najpierw tutaj. Mamy kanapę, jakieś stare dokumenty. Kurde, szkoda, że to jest różowy papier, bo na nim wszystko strasznie blaknie szybko. Z tego nic nie wykrzesam. Uważaj pod nogi, Miłosz.
Dobra, ostrożnie.
Ej, się tak robi momentalnie cicho. Cała ta droga, mega dobre wygłuszenie jest.
Faktycznie, no.
Ej, tu nic nie ma.
Mam jedną rozkminę ogólnie.
No.
To jest stacja benzynowa, nie? Po co ktoś by budował taki strych na stacji benzynowej?
Biuro.
No jak biuro do stacji benzynowej?
Jeżeli ludzie to jest biznes życia, który oni prowadzą, to może jednocześnie budowali sobie dom na górze stacji benzynowej, nie? Dobra, Miłosz, słońce zachodzi, a my nie mamy za dużo czasu. Zapraszam dalej.
Widzowie, jesteśmy w Brzozowie Nowym, po drodze do naszego ośrodka i zobaczcie, co znaleźliśmy. Kurde, co tu się dzieje?
Wow.
Ile tu jest posiadłości, ile tu jest kontentu, ile tutaj jest rzeczy, które możemy zobaczyć.
Ja, to są maszyny jeszcze. To
Miejmy nadzieję, że to jest generalnie opuszczone. No wygląda na opuszczone, nie ma...
jest na pewno, raczej widać.
Nie ma bram, nie ma nic. Ale ile tu jest domów, obczaj. Jest tam dom jeden, tu jest dom, tu jest stadnina.
No.
Jeszcze są dwa hangary, w których może się skrywać na przykład samochód.
Tak. I tam jest studnia, już widzę. Co tu się dzieje?
Obczajcie ile.
Wow, to są jeszcze takie stare maszyny.
Co to jest, nie? Stara maszyna jakaś, ciekawe do czego to służyło.
No.
Wygląda jak do nawożenia jakiegoś zboża, że tutaj jakby wyciągało i cały czas się kręciło, a tutaj było mnóstwo zboża wrzuconego na przykład, albo jakiś nasion.
Być może.
Dach tutaj się zawalił, więc generalnie jest bardzo niebezpiecznie. Raczej nie przesiadajmy tutaj zbyt długo. I nie podnośmy głosu, bo nawet głos jest w stanie wprowadzić wibracje, takie deski i może walnąć jeszcze bardziej. Spadamy stąd.
Spontanicznie stanęliśmy, bo jest miejsce, które jest malutkie, ale bardzo fajne. Zobaczcie. Opuszczona przyczepa kempingowa, idealna do fotki na Polaroidzie. Dobra, zobaczmy, czy coś jest w środku, albo ktoś. Halo?
Nie, nie, no to wygląda na kompletnie opuszczone ogólnie. O stary, nawet to można otworzyć.
Ej, co jest? Tutaj ktoś ma skrytkę, rzeczy twoje. Co tutaj jest? Ej, tutaj... Co tu jest? A, okej, tutaj ktoś trzyma. To jest własność pewnie rolnika, który ma to pole, bo tutaj są rzeczy do ten, czyli trzeba to zamknąć, żeby nikt się potem tutaj nie włamał. Dobra, dawaj, rób mi fotę po prostu i spadamy dalej.
Dobra.
Ale tak, wiesz, z daleka, nie?
Dobra.
Patrzcie widzowie, to jest opuszczony przystanek autobusowy.
Tak, legenda głosi, czytaliśmy właśnie w internecie, że tą drogą nie przejechał żaden samochód od trzydziestu lat.
Naprawdę? Dlatego to jest...
trzydzieści lat nie jechał tędy żaden samochód, dlatego ten przystanek został opuszczony.
Stary, chyba nam się pomyliło coś.
A, nie, tak, to jest opuszczony budynek kolejny.
Chodziło o ten...
Widzowie, jesteśmy teraz, już dokładnie mówię.
Skarżysko-Kamienna, tam jest dworzec autobusowy.
Szczerze, to jest po prostu zwykły budynek przemysłowy, który po prostu był po drodze, więc tam teraz wejdziemy. W związku z tym, że w ogóle nie widać wejścia, bo dziś jest zamurowane, bo ten budynek no jest dziwny, nie? Już wolałem ten szpital, więc Miłosz, zróbmy zdjęcie już teraz, bo jest jakby jesteśmy, wejdziemy tam i tyle.
Tak, jakoś tak jest mega nieswojo tutaj. No dobra, może ja zrobię teraz tobie zdjęcie po prostu.
Dobra, dobra.
Uwaga.
Trzy, cztery.
Podjechaliśmy na kolejne miejsce i okazuje się, że są tutaj trzy miejsca. Po pierwsze opuszczona stodoła, po drugie opuszczony dom, po trzecie wielki opuszczony młyn. I to dokładnie do niego ogólnie się kierowaliśmy, więc zwiedzimy wszystkie, zaczynając od najsłabszych, a potem przejdziemy tam. I tego się trochę cykam.
Dominika, twoja kolej, możesz wybrać budynek.
O Jezu, widzisz, chciałam teraz je prowadzić, bo już się nie mogłam doczekać, co będzie dalej, ale widzi, widzisz ten krzyż w oknie? To jest jedyne pęknięte okno i wystaje z niego krzyż. Ale let's go, chodźmy.
Tak, idziemy już tam? No dobra.
To jest jakiś obraz. Całe mieszkanie w środku, tapety.
Mhm.
Oh my, co się dzieje? Normalnie są w środku meble. Tak jakby totalnie wszystko tutaj zostało po poprzednich właścicielach, nie?
Mhm.
Wow.
Ktoś się bardzo szybko stąd wyniósł.
Ej, tu jest łóżko i to jest takie jak w skansenie w hotelu. Widać, że to jest takie łóżko, kiedyś były takie bardzo wysokie łóżka z takimi bardzo wysokimi materacami. To wygląda identycznie.
Dobra, ta na pewno jest stary opuszczona.
Aha.
No tutaj nie ma za wiele rzeczy. Prawdopodobnie tutaj kiedyś były konie i robiły...
Ej, co to jest? Patrz, bo tutaj jest ściana.
No, zabudowane jest, no.
Co jest za nią? Jak tam wejść?
Kurde, od zewnątrz może.
Że policja wiedziała, komu mandat wlepić.
Ej, tu normalnie można wejść.
Co? What the fuck? Ej, tu jest piwnica! Widzisz to?
Widzę. I co jest? Dobra, tam na razie nie wchodzę. Okej, no ciekawe, takie pomieszczenie zamurowane, ale nic tutaj nie ma. Jakieś stare butelki są? E, serio są stare butelki, zobacz, jak jest zakorkowane jeszcze.
To co, dalej do tamtego domku? Małego opuszczonego?
Dobra. Niezła miejscóweczka, chociaż no nie było tam dużo ciekawych rzeczy, ale teraz czeka nas tamta chata.
Aha. Ale mamy fotek stary z tego, nie?
Nice.
Trzeba będzie dać jakimś widzom do zamówień w sklepie.
O, to jest dobry pomysł. Ciekawe, ile chłopaki zrobili fotek.
Mega tu jest strasznie jakoś.
O kurna, takiego urbexu jeszcze nie było.
Ale przewalona miejscówa. Jak to w ogóle wygląda, widzowie? Obczajcie tą miejscówę. To jest mega fajna miejscówka, na przykład na teledysk jakiś, nie?
Jakiś raperski, nie?
Tak, patrz stary, jak to fajnie wygląda.
Czekaj, ja zaprezentuję widzom, jak to wygląda.
Zaprezentuj.
Idziemy z Miłoszem po urbexie. Niesiemy z nami misia w teczce.
A misio fiku miku.
Narobił w teczce siku.
Oh yeah.
Ej. Chodź dalej, zobaczymy.
To
Co? Co? Klucze?
O, jest. Udało się.
O kurde, tu jest mega niebezpiecznie.
Zachowujemy ciszę. Dzień dobry.
Ej, Piotrek, nie chcesz wejść sam? Ja się bardzo boję.
To zostanie jak coś, masz klucze.
Chyba nigdy się tak nie bałam wchodząc gdzieś.
Masz klucze? Jakby co, wiesz co robić. To są nowe zakupy zupełnie zrobione. Ja pierdzielę, trochę się czuję nie w porządku przebywając w tym miejscu. Nie wiem, czy stąd sobie nie pójdę. Deska podeszła, się nie da otworzyć drzwi. Dobra, idziemy stąd. Idziemy do kolejnego pokoju. Jest w ogóle najgorzej na świecie. Wejście na strych. Wow. O kurde bele, ostro. Co tu się dzieje? Ja pierdykam. Chciałbym bardzo ten strych zobaczyć. Tylko, o kurde, żeby to nie walnęło. No nieźle. Niezły strych. Puściutko. Buty tylko jakieś. Widać, że ktoś tutaj pomieszkiwał, jakiś domokrążca czy coś. No, idziemy stąd. Budynek odhaczony.
Widzowie, właśnie znaleźliśmy randomowo klucze. Co teraz robimy?
Trzeba odnieść, żeby zobaczyć, czyje to są klucze.
Dobra, ogólnie tak, adres pokazuje, nie przeczytam ulicy, ale jest napisane Szydłowiec. Schowam je. Miłosz, patrz. Szydłowiec jest siedemnaście minut drogi stąd.
Czyli bliziutko. Jest tak.
Ej, zróbmy to, bo i tak jesteśmy no, dosłownie niedaleko, a to jest już trzecia miejscówa. Nawet jeżeli nie znajdziemy więcej miejscówek opuszczonych, i tak uważam, że takie trzy opuszczone miejscówki...
To jest mocarne. Nie jest to samochód, ale jest bardzo blisko samochodu.
Co? Co? O, nice.
Jak widzicie, widzowie, jest stara przyczepa. Znaczy stara, wygląda na nową w sumie. Nie wiem, co takie coś robi w ogóle w takim miejscu, nie?
No kurczę, wygląda jakby ci państwo, którzy tutaj mieszkali, byli wcześniej bardzo bogaci.
No, no to z pewnością mają tyle budynków, że to głowa ma. Jeszcze zastanawia mnie jedno miejsce. Tu.
To jakieś bardziej nowe, bo tamte się już rozpadają, są z drewna, a tutaj są takie nowe wstawione.
O, siano.
Sianko?
Zobacz, ile siana.
No, faktycznie, dużo sianka.
Dobra, to co? Wchodzimy?
Aha.
Ciekawe, czy serio ktoś tu mieszka.
Ej, tutaj są leki w środku.
Leki?
Tak, dużo leków.
Co?
Patrz, ktoś tu wyrzucił masę odpadów medycznych.
Co jest?
Jeszcze w niektórych są tabletki. Widzisz to?
Widzę, to są jakieś czopki.
Co?
Stary, to są czopki.
Dobra, daję ci stówę, jeżeli go użyjesz.
Nie, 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 ale dobra, tu są tabletki rzeczywiście.
Ej, dobra, tu nie wchodzimy. Zobaczmy ostatnią miejscówę.
Dobra, jest kolejna dziura, stary.
Może tu złoto jest.
Chciałbym, żeby tu było złoto, ale nie, to jest stary tylko taka dziura. Ona nawet nigdzie nie prowadzi. Można coś wziąć i... Co jest?
Ketchup! Ej, jest masa ketchupu na ścianie, widzowie.
Stary, to nie jest chyba ketchup.
Dobra, wiesz co? To jest ketchup, ale idźmy stąd po prostu może.
Nie wiem, czy widziałeś, ale wygląda ono dosyć świeże ślady.
E, dobra, to chodźmy zobaczyć opuszczony młyn.
To jest tak ciekawe dla mnie. Najciekawsze z tego wszystkiego. Także jest jakaś część widzów, którzy czekali razem ze mną do tego momentu. Zapraszam. Uj.
Uuu, coś rozsypane.
Uuu.
O, czyli to po prostu były zwierzątka.
Okej. Nic tu nie ma. Spadamy. Zostawiamy wszystko dokładnie tak, jak było. No i spadamy z tego miejsca, dlatego że jeszcze z czterdzieści minut do ośrodka, a tam już w ogóle po tym wszystkim, co my teraz już przeżyliśmy, to tam nam tak rozwali głowę, jak to jest tak znane miejsce.
No. Jeszcze trzy, cztery.
Mamy to. Fota zrobiona, teraz pełnoprawnie możemy jechać dalej. Lecimy!
Widzowie, jesteśmy w Szydłowcu, zajęło nam to dosłownie siedemnaście minut i niedaleko jest ten blok z tym mieszkaniem, do którego mamy klucze, tak zaraz je oddamy, ale w międzyczasie zobaczyliśmy coś takiego i w momencie, kiedy zanim Miłosz wyciągnął kamerę, przeczytałem, że to jest opuszczona mleczarnia i ona podobno jest połączona kanałami z aktualnie działającą mleczarnią, która jest dosłownie w budynku obok, więc wejdźmy i mamy kolejne miejsce urbexowe zahaczone, Miłosz.
Nice, idziemy.
O, mamy akurat jeden wkład, czyli jedną fotkę zrobimy z wnętrza, a drugą z zewnętrza. Akurat się światło już kończy. Polamy, robię foteczkę.
Dawaj, dobra. Obczajcie, jak to wygląda, widzowie. To jest jakiś...
Tak, chowam, chowam. Okej. Ej, ogólnie to jest mega ciekawe też miejsce, no nie?
Wygląda przerażająco, oto.
Środek jakiegoś reaktora. Coś w tym oknie jest? Nie, wydawało mi się. Dobra, Miłosz, pamiętaj, że się ściemnia, a jeszcze musimy te klucze oddać.
Tak, dawaj, no szybko, szybko, dobra.
To jest które miejsce? Czwarte już nasze dzisiaj?
Czwarte? Chyba tak.
Tak, no. O, jest jakieś pomieszczenie kolejne. Pusto.
Słuchajcie, jadąc teraz na naszą miejscówkę, zahaczyliśmy przy okazji tutaj, bo znaleźliśmy to po drodze. To jest jakiś sklep spożywczo-przemysłowy i widać, że jest opuszczony, ale zobaczmy, czy w ogóle da radę zajrzeć, co jest w środku, bo to jest tak kurczę brudne. O, wow.
Coś tam widać.
No ale to jest po prostu puste ściany i podłogi i po prostu wszystko jest rozwalone. Nie ma tam chyba nic ciekawego za bardzo.
O, trzeci punkcik.
Jest!
Nie ma wejścia, wszystko jest zabite dechami, a my nie z tych, którzy będą, wiecie, coś niszczyć, żeby się dostać, więc chyba ta miejscówa będzie zakończona niestety fiaskiem. Ale jeszcze robimy jedno obejście, żeby się przekonać, czy na pewno nie da się tam dostać.
A teraz, widzowie, jesteśmy pod tym adresem, gdzie rzekomo mamy klucze do tego mieszkania. Ja zaraz te klucze mam tu w kieszeni. I co, wejdziemy, zadzwonimy domofonem, że roznosimy ulotki, bo tak się robi, tak się wchodzi do klatek. I co? I wejdziemy do mieszkanka, nie? Let's go. Patrzmy już, jak to się robi. Widzowie, zero ustawki. E, ulotki. szesnaście, numer szesnaście.
Witam bardzo serdecznie na Okrąglakach. Tak to wygląda. Zobaczcie, jeden, drugi i trzeci budynek. No jest do zwiedzania bardzo dużo. Raczej nie damy rady tego zrobić tutaj w ciągu całego dnia, bo dlatego, że tutaj na ilość lecimy miejsc, także będziemy musieli się zbijać bardzo szybko, żeby nie przegrać z chłopakami. Do jednego z nich myślę, że możemy wejść, także Dominika, wybieraj. Jeden, dwa czy trzy.
Tamten.
Idziemy do tamtego. No dobra, to let's go. Ej, zobacz, zachowane są nawet łóżka. Normalne działające łóżka i o, jest od razu środek budynku. Jo!
Ale to wygląda. Jak śmiesznie to zrobili w ogóle, że środek jest totalnie pusty. A no tak, bo to było przeszklone.
To był dach przeszklony.
To było... Tutaj pewnie był jakiś ogródek.
No to pewnie było miejsce integracji tych ludzi, którzy mieli tutaj swoje pokoje.
O nie. Jezu, już się przestraszyłem. Zobaczyłem tam napis dziewięć trzy dwa, myślałem, że będzie dziewięć trzy sześć.
O.
Tu nie ma numeru, ale za nami jest piętnaście, więc to powinno być szesnaście. Ja nie wiem, co powiedzieć, nie? Że znaleźliśmy te klucze, jeszcze nie wiemy, kto nam otworzy, nie?
Na Urbexie znaleźliśmy, nie? To też jest dodatkowo.
Tak. Znaczy ja bym powiedział, że na ulicy znaleźliśmy, nie? Nie mówiłbym, że w jakimś miejscu.
A, no tak.
Nie ma dzwonka? Nie ma dzwonka.
Nie, dziwne, nie ma dzwonka. No dobra, to może po prostu otwórzmy, czy ktoś jest, to wołajmy.
Otworzyć drzwi?
No może ktoś jest, nie wiem.
Nie słychać nic.
Stary, może komuś coś się stało. No otwórz, zobaczmy.
Dobra, otwieramy to, widzowie, tylko po to, żeby sprawdzić, czy nikomu nic się nie stało. Uwaga. Otwórz. Ja tam nie... To jest mega złe, co robimy.
No.
Przepraszam.
Stary, to jest czyjeś mieszkanie, zostaw to. Zostaw te klucze i idziemy stąd.
Dobra, widzowie, dobry uczynek spełniony już na dzisiaj. Widzowie, także dzień dobiega końca, jak widzicie, słońce już zachodzi. My oddaliśmy klucze, porąbana akcja, no nie? Dla mnie, dla mnie to jest jakaś abstrakcja, no nie, że coś takiego się stało.
Mam nadzieję, mam nadzieję, że ktoś sobie wziął te klucze.
Mamy zaliczone cztery miejsca urbexowe, jeżeli liczymy to mieszkanie, to pięć. Ciekawe, jak poszło chłopakom.
Tu jest wejście główne i jest klatka schodowa i można wejść na samą górę.
To co, idziemy? Dawaj. Dobra. Uuu, ale jestem już wysoko. Wow, nice, piękny widok. Tam w ogóle jest jeszcze jakiś dodatkowy budynek. Ciekawe, co to jest. Jakaś pewnie recepcja, coś tego typu, jak, albo jakiś budynek magazynowy, coś w tym stylu. Fajnie tu jest.
Wiesz, co bym zrobiła? Jakby to było moje, to bym zrobiła hotel i nazwałabym go Papuga. Wtedy by nie zbankrutował, bo zrobiłabym tutaj oszklony dach i po prostu tu latałyby wszędzie papugi.
O kurde.
I na dole by była kawiarnia z papugami.
Mocne.
I co, widzisz tam coś?
Da się wejść, stary. To ktoś zrobił to. To jest zaklinowane gałęzią, że się nie zamykało okno.
A da się wyjść?
Tak, tak samo. Trochę straszne, co?
A wysoko tam jest z drugiej strony?
Nie, nie wiem, stary.
A no zobacz kamerą, może nagrasz.
Jest trochę głęboko, no.
Co, liczymy to jako wejście na miejscówę?
Chyba nie ma co ryzykować, szczerze mówiąc, stary.
Genialna, opuszczona miejscówka. Trzeci punkt chyba, tak? Albo czwarty. Czwarty już punkt. Także wydaje mi się, że możemy nawet wygrać w tym odcinku. Jakoś bardzo dużo opuszczonych miejsc jest w górę Polski.
I wszystkie były fajne.
Tak, no. Mamy to!
Dobra, no nic, w takim razie... Co, chyba wracamy.
No wracamy, może po drodze coś jeszcze znajdziemy, no.
Właśnie, dobra.
Widzowie, zobaczcie, znaleźliśmy kolejny opuszczony budynek. Ale jest tak strasznie już, jest już tak ciemno. Zobaczcie, co się dzieje.
No.
Jest mega późno. Ja się zaczynam mega cykać, więc się boję chodzić po takich miejscach. O kurde. Mocne. Obczajcie, widzowie, co się dzieje. Jaki budynek gigantyczny, opuszczony. Powybijane wszystkie szyby. Co to właściwie było? Może podejdę tylko zobaczyć. Tam coś jest. Obczajcie, to jest w jakimś innym języku. Kifr. Stu... Dobra, walić to. Co jak co, ale jest już za ciemno na robienie tego odcinka. Ja się cykam, nie będę wchodził, tym bardziej, że jestem zupełnie sam. Strzelam sobie szybką fotę, że znalazłem opuszczony budynek i to jaki. I kończę ten challenge już na dzisiaj. Znaleźliśmy pięć miejscówek, więc i tak jest sporo.
Mamy już kolejny dzień i jestem tutaj teraz z liderami drużyn. Zipek, w ilu miejscach byłeś?
Byłem w pięciu miejsc, w sensie pięć musimy zaliczyć, bo reszta to były takie rzeczy, których bym nie zaliczał.
Ja też tak miałem, że miałem po trzy miejscówki w jednej miejscówce, ale doszedłem do wniosku, że niestety zaliczę to jako jedno miejsce, nie?
No tak. Jedno gospodarstwo to jest jedno miejsce.
Ja niezależnych miejsc miałem pięć, łącznie z mieszkaniem, które było otwarte i ktoś tam chyba był.
Ja tak samo, też pięć.
Co? Nie, nie, nie wchodźmy w to. Ogólnie pięć niezależnych miejsc.
pięć pięć?
Mhm.
Czy ten odcinek kończy się waszym remisem w takim razie?
Tak na to wychodzi chyba, no.
Okej, no to gratulacje chłopaki, ale widzowie, będzie kolejna edycja czegoś takiego i tym razem będziemy jechać do jeszcze straszniejszych miejsc, więc subskrybujcie. To na tyle, na razie.